Dzisiaj w Piławie Górnej wielkie święto sportu, wielkie święto kolarstwa, wyścig kolarstwa Korona Gór Sowich. Ten wyścig będzie miał dwie odsłony. Jedna część to jest dla kolarzy dorosłych, amatorów. Oni pojadą w Góry Sowie, tam pokonać szczyty i przełęcze. Wrócą tutaj gdzieś po półtorej godziny. I w tym czasie na placu Piastów Śląskich, mam nadzieję, ekscytujący wyścig dla dzieci. W różnych kategoriach wiekowych, różnej długości trasy, tutaj wokół naszego placu Piastów Śląskich.
Dzień dobry Państwu, ja zapraszam wszystkich serdecznie tutaj przed naszą scenę.
Mam nadzieję, że będzie sportowo, mam nadzieję, że będzie bezpiecznie.
Tu będziemy mieli odprawę rodziców z dziećmi też serdecznie proszę. Będzie pełna informacja, co, jak startujemy, jaka jest kolejność, o całej logistyce sobie powiemy.
Będziemy tutaj wszyscy chcieli, żeby dobrze zawody wypadły i żeby nie było otarć, wypadków, szlifów, no bo jednak pogoda dzisiaj nie sprzyja, więc będzie zalecana ostrożność, no ale sportowa rywalizacja również na pewno będzie.
Zapraszam wszystkich tutaj Państwa do nas, do startu. Mamy jeszcze troszkę ponad piętnaście minut. Odprawa długo nie potrwa, wyścigu głównego.
Także życzę wszystkim fajnej imprezy, zawodnikom, żeby ukończyli zawody w dobrym zdrowiu i kondycji.
Zapraszam tutaj również zawodników, którzy startują w pierwszym tym wyścigu.